Witam Was serdecznie szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziś pragnę zabrać Was do Wrocławia, a dokładniej do najstarszej jego części, czyli Ostrowa Tumskiego. Jak widzicie, w dniu dzisiejszym jest ładna pogoda, a temperatura wynosi szesnaście stopni Celsjusza. Wiatr natomiast jest umiarkowany. W tym momencie pragnę powrócić do odcinka sto szesnastego, w którym podczas pierwszej jazdy w tym sezonie opowiadałem Wam o planach na ten sezon. Nie wspomniałem wówczas o jednym z ważniejszych celów na ten rok, a mianowicie o realizacji prawa jazdy kategorii A. Tak, nie przesłyszeliście się. Będę robił kurs na prawo jazdy kategorii A, czyli na motocykle. Biorę się do działania, zaczynając od stworzenia profilu kandydata na kierowcę. Mam już aktualne badania, pozostało mi jeszcze zrobić zdjęcia. Wniosek jest bezpłatny. Po raz pierwszy w dniu dzisiejszym przekraczamy rzekę Odrę. Na wprost jeszcze nie tak dawno znajdował się wrocławski browar Piast. Dziś już go nie ma, a na jego miejscu wybudowano kameralne osiedle. Z browaru pozostał chyba tylko budynek biurowy oraz komin. Jednak nie jestem do końca pewny, czy coś jeszcze tam nie pozostało, ponieważ nie wjeżdżałem na to osiedle.
Nie, biurowy. Typowy.
Po prawej kościół Świętego Michała Archanioła. Podobno jest to pierwsza tak duża budowla we Wrocławiu, która powstała poza jego murami, czyli ścisłym centrum miasta.
Tego grupy do tej skały. Na pewno się nazywa Tam biorę z nimi udziału.
Nie brałem gdzieś tam.
Przed autem stoi jakiś motocyklista. Podjechać, żeby się przywitać? Podjadę.
Siema. W końcu pogoda dopisała, nie? Kurde.
Można pojeździć w końcu.
Nareszcie, bo już ile...
Byłeś na zlocie gdzieś?
Co?
Byłeś na zlocie gdzieś?
Nie, jeszcze nie, kurde. Druga jazda dopiero w tym sezonie, no.
Tak? Dopiero docierasz? Jak zadowolony?
Nie, już ma prawie dziesięć tysięcy. Tylko to sto dwadzieścia pięć.
To też.
Tak?
No. To kiłaj.
Piłej, super light.
To kiłaj super light, no.
Tak, ale ładnie ci chodzi.
Po lewej najsłynniejszy mural w mieście. Na wprost widzicie archikatedrę wrocławską pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Pięknie dziś wygląda. A teraz widzicie budynek Wyższego Seminarium Duchownego oraz Papieskiego Wydziału Teologicznego.
Tam macie Kościół Świętego Krzyża. Widać wieżę.
Piesek na mnie spojrzał.
Można przekraczać rzekę Odrę. Po lewej stronie
Po raz drugi dziś będziemy przeprawiać się przez rzekę Odrę. Po lewej gmach Gauleitera Śląska, a dziś Urząd Wojewódzki, a po prawej Muzeum Narodowe.
Narodowe.
Widok na Ostrów Tumski, a po lewej Most Grunwaldzki.
Wiecie co, jeszcze jedna rzecz, jak tu jestem, przyjechałem do Wrocławia, <clears throat> to spróbuję jeszcze sprawdzić
Muzeum Narodowe, elewacja frontowa, a w środku masa pięknych obrazów.
we Wrocławiu. Jeżeli macie ochotę obejrzeć
Po prawej wzgórze pokoju, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku miałem przyjemność rozkopywać, aby pozyskać ziemię do worków z piaskiem w celu obrony miasta przed powodzią tysiąclecia. We wzgórzu znajduje się bastion ceglarski.
ziemię z tego wzgórza
Po lewej stronie mieliście panoramę racławicką.
na Odrzańsku.
Bardzo dużo turystów. A, tu po lewej mieliście tą panoramę na Ostrów Tumski.
A teraz macie panoramę Ostrowa Tumskiego. Charakterystyczne dwie wieże katedry, Kościół Świętego Krzyża dwukondygnacyjny, czyli dwupoziomowy, i po lewej Kościół Najświętszej Marii Panny na Piasku.
Bardzo.
Po lewej hala targowa. Podobno grozi jej zamknięcie z braku kupujących. Wjeżdżamy na Wyspę Piaskową.
Wracam, tam skąd przybyłem. Tramwaj jedzie.
Po lewej cerkiew grekokatolicka, a po prawej Kościół Najświętszej Marii Panny na Piasku. Z tyłu kościoła znajduje się przystań rzeczna promów pasażerskich żeglujących po Odrze.
Tutaj młyn Maria. Zalewało go podczas powodzi.
I widok na Ostrów Tumski. Ten malutki kościół to Świętego Marcina, mojego patrona. Mosty Młyńskie i Wyspa Młyńska. Za nią są jeszcze wyspy Słodowa i Bielarska.
Kurde. Dobra. No i macie kościół, ten malutki to jest kościół Świętego Marcina. Teraz nad tramwajem kościół Świętego Krzyża dwukondygnacyjny. Za nim po prawej widać jedną z wież archikatedry wrocławskiej Jana Chrzciciela.
Kościół Świętego Marcina wchodził w skład nieistniejącego Zamku Piaskos- Piastowskiego. Jest on pozostałością najstarszej części miasta Wrocławia.
Wracam, tam skąd przybyłem. Tramwaj jedzie.
Po prawej młyn Maria, który dzielnie przeciwstawiał się naporowi Odry podczas powodzi tysiąclecia.
Powodzi. Wracam, tam skąd przybyłem.
Ten biały budynek po lewej to Wydział Filologiczny Uniwersytetu Wrocławskiego.
Nie jedzie. Tutaj młyn Maria. Zalewało go podczas powodzi.
Wracam, tam skąd przybyłem.
A tam po prawej stara śluza piaskowa i mała wysepka daliowa. Śluza posiadała kiedyś drewniane wrota, ale widzę, że zdemontowali je. Może po powodzi? Nie pamiętam. Na wprost drugi budynek tegoż samego wydziału, czyli Filologicznego Uniwersytetu Wrocławskiego oraz Katedra Greko-Katolicka Świętych Wincentego i Jakuba.
Wracam, tam skąd przybyłem. Zalewało go podczas powodzi.
Po prawej plac Nowy Targ.
Tutaj młyn Maria. Zalewało go podczas powodzi.
Po lewej był kiedyś kościół, właściwie klasztor, ale teraz jest tam bar.
No i kościół Świętego Wojciecha z relikwiami błogosławionego Czesława Odrowąża. O kurde. Check engine się włączył, wracamy do domu. I tyle by było. A ja jadę z check engine'em. Znów rzeka Odra. Zrównany z ziemią na potrzeby budowy lotniska, z którego prawdopodobnie odleciał tylko jeden samolot. Już nie wiem, jak się nazywał. Urzędnik trzeciej Rzeszy, który był szefem całego środowiska w lat osiemdziesiątych.
I na zakończenie spójrzcie na niebieską Mazdę po lewej stronie.
Kilkaset metrów dalej powtórka z rozrywki. Ten przynajmniej przeprosił.